Dostałam myszeczkę od widza.
Tak za darmo?
Ale w ciebie wjadę, maleńka. Widać, że jestem z Płocka?
Jezu, co? Gorąco, nie? Nie da się wstrzymać, ja też zaraz rozbiorę, kurwa, śmigło zrobię.
Volkswagen, stary i jakieś oko, cholera wie, co to jest. Nie pytaj się, stary. To jest, przepraszam. To jest 2020 20 to musi być. To był mój pierwszy rok studiów, drugi rok. Nie, to wcześniej, to 19 musi być.
Środek, środek.
Mateusz, Mateusz!
Mateusz, to jest gol, to jest gol.
No szkur... No obrońca, no co no.
Boże, o Boże.
Zamknij pysk, kurwa. Pysk zamknij.
Legenda!
Ja geniusz! Geniusz, zobacz.
Co zrobił?
No ale to aha, czyli to kurwa se gramy solo, to wy kurwa na Wiedźmina single player dziwko szmato.
Ja Co on zrobił? Co zrobił? Co ten gówniak zrobił? Ja już byłem przy końcu.
To jest niemożliwe.
Co on zrobił?
Tylko kurwa z nim takie rzeczy.
Nie mogę na nią patrzeć, ona jest taka ładna, nie? Jakby ja Miriam, ty masz zielone oczy, ja mam słabość do zielonych oczu.
Nie, ty mi po prostu tak słodzisz.
Nie, patrzę na ciebie i nie słyszę, co do mnie mówisz.
Ja pierdolę, ja mam słabość do wielkich kutasów, dlatego jak rzeźnik chodzi bez bokserek, to od razu mu obciągam.
No słucham, staram się, będę patrzeć.
Tak, no kurwa, ten na pewniaka przyjechał, ja pierdolę, ty jesteś pojebany.
Wiesz, gdzie celujesz?
No.
Chodź, pokażę ci. Lewy róg tego gówna.
Powiedz kiedy?
Dawaj.
Poszedł. Bum.
Ja Niko Flash! Tak się to robi!
Tyle.
Łap to, Seba! No co ty robisz?
Żeś kurwa, żabę się zamienił czy kiku.
Ter Stegen! Żabkę robiłem! Nie mam staminy, panowie.
Jest sam. Spokojnie. Spokojnie.
Ale mu podał. O, zjebał, zjebał. Dziadek, wracaj! Jestem bramkarzem!
No dobrze, dobrze!
Dobrze, ty kurwa w bramkę biegłeś! Kurwa.
Sprawdzam tego TikToka, ale przysięgam ci, że jak będzie jakiś cringe'owy albo zjebany, to wypierdalam ci bana. To przysięgam ci od razu, no nie?
Yeah, no, I don't see anything. I'm looking in the reflection too. I don't see anything. Now, what was that?
O ty kurwo! Dobra, masz farta, frajerze.
Weź bombę, co? Bonk.
Nie mogę, mam duel.
Weź, cofnij, cofnij, cofnij.
Mam duel!
Co jest kurwa?
Ja pierdolę.
Wesel do mnie, do mnie!
Masz!
No!
Ja pierdolę!
Nie siadło mi coś.
Podnoszę, podnoszę, podnoszę.
Lecisz sam, jest sam, 1 na 1, 1 na 1.
Wypierdol mu!
Wypierdol mu! Nie w tą stronę! Nie w tą stronę, kurwa!
O Jezus Maria. Zawsze ten kosz,
Nie wiem, czy to jest głupie pytanie, no, ale proszę cię, spełnisz moje marzenie i się poruchamy trochę na jachcie.
No, a nie mogę ci kogoś znaleźć?
Polski?
O, z Polski, ta jest, Polska górą.
Siema. Ty, ja pierdolę, oni to słyszeli.
Ta dziewczyna jest z Polski.
Oni, nie mów, że ona jest...
Tak, ona jest z Polski.
Nie pierdol, że ona jest...
O ty oni, o ja pierd... Ta dziewczyna, co stała pod wejściem.
Tak, tak, co ty o niej gadałeś, że ona na sponsora czeka, ona jest z Polski.
Boże.
Wyszedł tata, nie ma się słowa. Ładuj! Marian, Marian!
Marian!
Jezus! Kurwa.
Graj,
Od bandy, banda!
Gramy.
O kurwa!
Oj. Teraz kontra, dziadek!
Super!
Co ty się rzucasz? Pojebańcu!
Ej! Ej!
Nie, kurwa, jak skacz, to jest idiota!
Pierdolę, chłop do bramki wskoczył po prostu.
Nie, nie, nie!
Chłop tam, jak on tam skakał, to co robi? Ja
Nie!
Łapiesz?
Co ty robisz? Nie, nie, nie. Boże, czy ty to widzisz?
Ja pierdolę, a ja chciałem iść kurwa na bramkę, no. To się wpierdolił.
Ja pierdolę, nie no, to jest interwencja.
No to.
Ja mu tak zabrałem.
Nie, to jest chuj.
Masz mnóstwo skinów, których już nie używasz? Sell Your Skins to najprostszy sposób na sprzedaż twoich skinów. Szybko, bezpiecznie i bez zbędnych formalności. Skorzystaj z mojego kodu MEGA albo z linku w opisie pod filmem. Sell Your Skins ma do zaoferowania wiele metod płatności, takich jak PayPal, przelew bankowy, Revolut i inne. Sprzedawaj skiny i zdobywaj bonusowe poziomy, dzięki którym dostaniesz lepsze ceny na zawsze. Nie zapomnij użyć kodu MEGA, link w opisie.
No i gdzieś pałac i sandwich.
Ja pierdolę, co ja odjebałem?
Nie wychylam drugi raz.
Był jeden.
Dwóch mi, ja pierdolę, no. Jeden obity.
Dawaj go teraz maina.
Zdechnij, kurwa, zdechnij.
O ja pierdolę.
O kurwa!
Ty kliknąłeś czy oni?
Oni.
Forma ociepleń, Jezus żyje. Dobra, ja klikam.
TBS? Motława? Gdzie jest, kurwa, gdzie jest Motława?
No.
Gdańsk zajebać, przepraszam. Nie ma w ogóle tych miast, co ja klikam. Przegraliśmy. Przegraliśmy Polsce, kurwa! Z Hindusami!
Dobra, zamawiam auto. Ej, czemu oni mówią, że to jest dobre? Poprowadzisz Tomek, ja zjem. No nie wiem, takie mam.
To jest to?
No to nie wiem, no.
Rozjebany jesteś?
No widzowie mi powiedzieli, że fakt jest dobre, kurwa, to jest...
Dobra, jedziemy. Laga na Pongowskiego.
Co on...
Przyznaj się, że nie strzeliłeś goli!
No.
Przyznaj się, że nie strzeliłeś goli!
W tym meczu nie strzeliłem, bo... Ale mamy ogólnie 3 gole mam strzelone.
I co on mówi?
Mówi, że w tym meczu nie strzelił, ale że ogólnie to strzelił. Trzy gole w życiu strzelił.
Dziwne.
Chwila, czy to jest... Czy on jest u Mamona?
Excuse me, can you please help me unlock the bathroom?
Menders, normalnie siedzę na kanapie.
On wie, kim ja jestem? Ej, nie, to nie, to jest green screen.
Normalnie siedzę na kanapie, patrz, jestem tutaj.
To jest... Nie, czekaj, to jest green screen. Aha. To zostałam oszukana. Ja myślałam, że on naprawdę pojechał do Mamona.
Nie, ochujałem, co to jest, gdzie ten smok wpadł.
Na bandę! Ale kurwa, światło bramki do chuja! Kurwa, w światło bramki, kurwa!
Kurwa, w bramkę, no w bramkę!
No kurwa, co wy robicie?
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, jakie kurwa drewniane nogi!
My mamy maksymalnie kurwa jedną bramkę.
Kto to zmontował?
Po jednej bramce strzelamy. Zobaczcie właśnie tą różnicę, że jak oni mają 2 na 1, to kurwa oni strzelają te bramki, a jak wy macie nawet 3 na 1, to zasysacie kutaca.
Ja światło bramki, wiecie co jest światło bramki? Kurwa, łamagi jebane, brawo! Pizdę by była, jakby ktoś inny tu stał, kurwa, z łamasy jebane, ale nie na dziadka tak druga. A ty to Marian, kurwa, odkąd gramy, czwarty mecz, to ani razu światło bramki nie trafił.
Ty, koleżko, ja takie piłeczki tu rozrzucam, kurwa.
No tak, ty rozrzucasz, kurwa, i chuj z tego wychodzi, Marian. My mamy maksymalnie...
Kurwa mafia.
3, 2, 1.
Jeszcze sobie zliczyłaś tych.
Nice, Adi.
Nice, nice.
Nie! Ja!
Ej, to on to serio zrobił!
Ej, nie! Nie, to myszka! Myszka! Myszka!
Ale co się stało?
No patrz! Akcja roku, zbuntował się, no.
Nie, no myszka!
Co ty kurwa wysyłasz?
<laughs>